Dziś na ekranach Polsatu zagości kultowy film, który od lat wzbudza emocje i zainteresowanie widzów, a nosi tytuł Szakal. Wyprodukowany przez Michaela Catona-Jonesa, ten niezwykle intrygujący thriller można określić mianem prawdziwej filmowej sensacji. W głównych rolach występują znane i uznawane gwiazdy Richard Gere oraz Bruce Willis, co dodatkowo podnosi wartość tego tytułu. Film zdobył liczne pozytywne recenzje zarówno wśród krytyków, jak i widzów, co jest o tyle zaskakujące, że mimo upływu lat nie traci na swojej popularności. Akcja filmu koncentruje się na losach zawodowego mordercy, znanego pod imieniem Szakal, w którego rolę wciela się Bruce Willis. Główny bohater drugiej części stawia sobie za cel likwidację wpływowej amerykańskiej polityk. W tym zamachu zleceniodawcą jest rosyjski gangster, a stawka jest niebagatelna. W międzyczasie F B I stara się odnaleźć oraz unieszkodliwić Szakała, a w walce wspiera ich były terrorysta, zagrany przez Richarda Gere'a. Co ciekawe, pomimo że film nie zdobył żadnych znaczących nagród, jego fabuła oraz sposób przedstawienia historii sprawiły, że na trwałe zapisał się w historii kina akcji. Warto wiedzieć, że Szakal będzie emitowany na Polsacie w najbliższy wtorek, drugiego grudnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku, o godzinie dwudziestej drugiej. Końcowy jego pokaz zaplanowany został na poniedziałek, piętnastego grudnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku, o godzinie dwudziestej dziesiątej. Dodatkowo, film jest dostępny do oglądania w formie streamingu na platformie SkyShowtime, co z pewnością zadowoli fanów, którzy wolą komfort własnego domu. Oprócz szczegółów dotyczących emisji, warto przytoczyć kilka informacji na temat fabuły oraz obsady, co z pewnością zachęci nieprzekonanych do zasiadania przed ekranem. Zachęcamy wszystkich do sprawdzenia swojego filmowego savoir-vivre w quizie związanym z Szakałem. Każdy z Was, kto zdobędzie pełne sto punktów, zostanie uznany za prawdziwego mistrza w dziedzinie kinowej. Przypominamy, że jeśli masz ciekawe spostrzeżenia lub tematy, o których powinno się porozmawiać, nie wahaj się zgłosić do naszej redakcji przez czerwony telefon Radia Z. Co sądzisz o tym filmie? Czy jest coś, co cię zaskoczyło w fabule? Czekamy na twoje opinie.